Witam serdecznie. Idziemy. Jesteśmy między 23 sierpnia a 23 września, już we wrześniu oczywiście. I pogoda jeszcze sprzyja i tego wszystkiego, ale w ogóle Ryszard Borowiecki i będziemy rozmawiać o królewskiej wiedzy, czyli o astrologii, ale w takiej w życiu, bo bardzo często mam pytania, ale słuchaj, o czym ty mówisz? My to nazywamy wewnątrz nas astrologizacją życia. Astrologizacja jeszcze troszeczkę czymś innym jest, ale ja chcę pokazać Państwu, gdzie ta astrologia w rzeczywistości występuje w tym naszym marszu przez życie. Bo wszyscy, jak jest jakaś sytuacja podbramkowa, czy jakiś kataklizm, to do astrologa, ale astrolog nic nie może, ale może przeciwdziałać sam, znaczy przeciwdziałać sobie, ale nie jako astrolog, tylko jako <laughs> właściciel kosmogramu, zaplątałem się, przepraszam. I ta osoba może sobie wyznaczyć pewne kierunki życia, a teraz jest ten czas, właśnie czas zodiakalnej panny i w tej pannie są punkty bardzo istotne, które dają nam pewną perspektywę, co mamy robić dalej. W życiu jest tak, że zbieramy, nazwijmy to kupony w naszym życiu <laughs> i te kupony to są aspekty i w tych aspektach żyjemy. I albo dochodzimy do jakiegoś punktu, który nam się bardzo opłaca, na przykład chociażby o taki, zaraz Państwu pokażę. I to jest właśnie <laughs> ten punkt, który byśmy nie chcieli wpaść, a jednak tak wspaniały jak witamina C i pokrzywa, <laughs> która jest reprezentantem tego. Czy jest, no w tej chwili już nie powinniśmy jej zbierać, musimy poczekać, ale jeżeli potrzeba do wzmocnienia przepięknej czuprynki, <laughs> to dlaczego i nie? No i można też ususzyć i to jest wtedy naprawdę doskonały Specyfik. Dlatego, że można pić herbatkę pokrzywową, która jest wyjątkowa. Czy ona jest smaczna? Można się do tego przyzwyczaić. Jedna rzecz, którą bardzo zalecam, kiedy mamy niezbyt przyjemny pot, to próbujcie nawet taką sproszkowaną jeść. A jeżeli wasze pieski cuchną, kotki cuchną i nie możecie z nimi spać, bo one się garną na łóżeczka, to wtedy najmądrzej jest albo fiksa tego kupić, pokrzywę w fiksach i połowę tego fiksa, albo 1/4 wsypać do jedzenia. Tylko to nie jest po jednym razie, to jest właściwie trzeba cały czas. Nic się nie stanie ani kotkowi, ani pieskowi, ani <laughs> tym bardziej nam, że zjemy tego listeczka pokrzywy suszonej oczywiście. I powinny ustąpić te zapachy, na przykład kiedy mężczyźni mają bardzo zapach stóp <laughs> bardzo nieprzyjemny czasami, a czasami potu, po prostu potu. A już najbardziej w tym momencie, kiedy jest młodzież i buzują hormony i wtedy ten, nie powiem co, <laughs> ale na testo <laughs> zaczyna buzować i wszystkie dziewczęta wtedy na odległość wyczuwają. No przecież to okres panny, za chwilę jest waga i romanse się rozpoczynają, no to <laughs> nic dziwnego. Czas jest czasem i czas nieubłagalnie idzie do przodu <laughs> i my w nim maszerujemy ostro. Raz, dwa, trzy. <laughs> A że akurat do tego punktu rozmnażania się, no to przeszkadza, czy może nie. Panna oczywiście tutaj, zaraz wam pokażę, tutaj pomiędzy, a nie będzie widać, ale nic, zobaczycie bramę i bramę tutaj jest fabryka Karola Scheiblera. Plac Zwycięstwa 2. Pałac to faktycznie ten tutaj, nie pokazałem go, to jest Muzeum obecnie Kinematografii. Wspaniała rzecz. A to jest ta aleja, którą się szło tutaj kiedyś do pracy, dzisiaj już nie, to jest część właściwie nie parku, tylko tutaj skweru Leona Niemczyka.
Jednego z najwspanialszych aktorów polskich i naturszczyka, i człowieka, który był razem z generałem Pattonem i nieugięty, nieugięty człowiek, wspaniały. Cieszę się, że tutaj byli tacy ludzie, że ta pamięć została doceniona, chociaż niedocenione są jego działania. To jest dosyć trudne w tym wszystkim, że tak postępujemy, a nie inaczej. No ale cóż, idziemy do przodu, tak się zastanawiam, czy przejść tędy, czy tutaj, bo tu tam dalej mamy tak zwane egzemplarze, które lubią <laughs> tanie wina i tanie alkohole. Dobra, przejdziemy sobie inaczej. Przejdziemy parkiem po ścieżce, bo tutaj są takie ścieżki. Pracownicy wydeptali, albo ci, którzy tutaj <laughs> uczestniczą na skrót od tramwaju, czy też od postoju, bo tutaj jest taka wysepka. Dobrze. Pamiętajmy o tym, że planeta Merkury to informacja i komunikacja. Jeżeli patrzymy w tym wypadku bliźniąt, bo tak jest bardzo łatwo, ale w wypadku panny również informacja tylko o naszym zdrowiu <laughs> i naszej kondycji i naszej higienie, czyli dalej ta informacja idąca jakby na troszeczkę na wyższym poziomie i ta informacja musi być spełniona czy dopełniona w każdym calu. To nie ma tak, że możemy sobie zbagatelizować coś. I także praca i higiena przede wszystkim pracy, bo praca jako praca, ja zawsze mam wątpliwości, jeżeli ktoś mi mówi, że tak uczymy, że panna to system pracy, ale ja jestem ostrożny co do tego, bo ta praca nakładcza typu rób, rób, rób i nie zarób, to tak. I dlatego panny mają z tym wielkie kłopoty, ponieważ pracują dla idei, a właściwie pracują tylko dlatego, że <laughs> są pannami i nigdy z tego się nie wyzwolą. To jest najgorsze, bo znając astrologię, Jest szansa podejścia do tego w inny sposób, a świadomość nasza jest w pewnym sensie zakodowana i te kody są chyba najtrudniejszą rzeczą do rozpoznania. Powodem jest to, że nie chcemy wierzyć. Nie chcemy wierzyć w to, że jesteśmy wolnymi ludźmi. Nie chcemy wierzyć w to, że mamy jakieś prawa. Nie chcemy wierzyć w to, że możemy wiele. Ponieważ albo się nie udało, albo nie ma albo. Zawsze jest dzisiaj, a jutro nowy dzień. Za każdym razem. I to jest najtrudniejsza rzecz, że panna jako osoba, która się urodziła, czy też inne znaki nie za bardzo to przyjmują, że są wolne, niezależne, że są piękne, że mają szansę bycia sobą. To jest najbardziej istotne, bo w rzeczywistości świat taki jak nas dotyka, nie jest światem takim, jakbyśmy chcieli, kolorowym. Jest szarobury. Taki, żeśmy zbudowali przez, przypuśćmy, te 10 tysięcy lat, ponieważ pozwoliliśmy sobie na odejście, a właściwie zejście z tego najwspanialszego działania, jakie jest. To jest po prostu zwyczajnie miłość. I jeżeli nie ma tej miłości wobec bliźniego swego i nie ma tego uczucia akceptacji drugiego człowieka, a to jest wyraźnie w zodiaku, i nie nauczyliśmy się respektować, że i traktujemy astrologię jako coś bardzo nieprzyjemnego, bardzo coś nieeleganckiego. Wręcz jest to Wiedza na pograniczu dwóch jakby światów. Światu wróżebnego i świata tego astrologicznego, który jest właściwie niedostępny, dlatego też Królewska Wiedza, bo tylko wybrani, tak Państwo mogą tutaj oglądać, reszta absolutnie nie i nie wie, o co chodzi i nie musi wiedzieć, całe szczęście, bo gdyby wiedziała, może by wykorzystywała i nie w tym kierunku, co byśmy chcieli. Pamiętajmy o tym, że zawsze robimy sobie na przekór i uwielbiamy robić na przekór, ze względu na to, że dlaczego ma być komuś lepiej niż mnie. A to wczoraj mówiłem na Facebooku i właśnie rozmawialiśmy znaczy ja, ten monolog mój właściwie, bo to wszystko są monologi, to co w tej chwili prowadzę, czekam na dialog, <laughs> kiedy będziemy mogli rozmawiać tête-à-tête. To jest ta offsetka, którą tak bardzo sobie cenię i tak bardzo dążę do niej, żeby ona była, żeby można było wreszcie skonfrontować się ze znakiem, z tą panną, z tą rzeczywistością i przede wszystkim z tym, co nazywamy pięknem. Pięknem życia, bo życie nie jest, nazwijmy to tak wulgarnie, bajką, potem znacie dalszy ciąg, tylko jest ekwilibrystyką na linię życia, albo spadniemy z niej i będziemy po prostu o tak wyglądać, albo będziemy maszerować przez życie z podniesioną głową i zwycięstwem pokazywać, bo przed nami po prostu, proszę zwrócić uwagę, samochód, a właściwie ściana, biała ściana, która nic nie mówi, do niczego nie prowadzi, a jednak jest. Całe szczęście, że odchodzi i możemy spojrzeć gdzieś dalej w głąb i iść tą drogą gdzieś w przestrzeni, która jest tak bardzo ważna. Ja na chwilę zakończę tutaj, bo muszę wejść do sklepu i będę dalej kontynuował. Na razie. Do zobaczenia. Wracamy do rzeczywistości. W dalszym ciągu ta nasza panna i oczywiście wpływ jej na nasze życie. Przed chwilą telefon. Co robić, jak robić? Czy zawsze ta panna jest identyczna? <laughs> Nie.
Nie jest identyczna, ale ta ma zwój retrogradacji, które wręcz zaczynają irytować i denerwować, dlatego że wyciągają historię sprzed, przypuśćmy, 80, 40, w zależności od nawet 100 paru lat, jeżeli znamy historię rodziny oczywiście. Bo panna w tym momencie jest okrutna i zarówno trzeba to brać pod uwagę, że te sprawy medyczne, te sprawy finansowe, sprawy pokoleniowe. I tak jest cały właściwie wachlarz tych sytuacji, które są dosyć, powiedzmy, mam nadzieję, że nic mnie nie przejedzie. Tutaj jest taka wysepka i trzeba, wolę ją ominąć, a nie wchodzić na nią. No i wkraczamy do parku. Te odgłosy są niemiłosierne w tej chwili tych zepsutych motocykli. I teraz się tak zastanawiam, ale pójdę tędy, bo tam znowuż te typy, które musiałem ominąć no prawie 2 godziny temu, bo akurat taka jest zmiana czasu. <laughs> Chyba 2 godziny temu przechodziłem tędy, co nagrywałem, a teraz dalsze opowiadanie historii o naszej pannie uroczej. Jak uroczej, to w zależności z którego punktu ją obserwujemy. Czy obserwujemy z punktu, który chłosta nas niemiłosiernie i rozlicza z jakiegoś czasu po prostu, który żeśmy kiedyś pozostawili w historii na zaś, i to zaś cofa się. No właśnie tutaj mamy okrzyki zaś. Panie, które już są wiekowe, ale dotyka je. Nie wiem, o co tam chodzi, ale są jakieś okrzyki naprawdę zdrowo małżeńskie. Więc widocznie sąsiadka sąsiadce podebrała partnera.
No tak też się zdarza, nie ma jak w tym przysłowiu. A panna jest panną i rozlicza, i dlatego takie huki i stuki i puki i do jak prawie w ptasim radiu. <laughs> A to jest realizacja planu doskonałego, czyli umiejętność, im ktoś głośniej, tym bardziej prawdę mówi. Bardzo to lubię. Przypomina mnie to konsomą wespół zespół, partia da radę. <laughs> I dzisiaj mamy właściwie to samo, replikę dawnych czasów, <laughs> więc nie dziwmy się, że nagle jakieś historie z kabaretu starszych panów wracają do nas. No i tylko dykcją się trzeba dobrze posługiwać, żeby nie wpaść w jakiś nurt nieokiełznany, bo wtedy zaczyna być po prostu nie to, że nieprzyjemnie, ale śmierdząco. Bo co tu ukrywać, ale szambo jest cały czas realizowane. I no cóż, ktoś tam powie, że potok słów, no ale rym i cym cym. <laughs> I będzie kabarecik. No bo kabaret jest i panna tworzy ten kabaret, ta współczesna, ze względu na tę retrogradację i na te wszystkie aspekty, które i raz, dwa, trzy. Raz w tył, raz do przodu, raz w bok, raz na prawo, na lewo i w kółeczko i proszę, walczykiem, z walczykiem i obertasem. Co się oberwie, to i z obcasa czasami. No, ale to wszystko jest w nas głęboko usprawiedliwione, tak by można było powiedzieć, albo zrealizowane. Tak to jest. Nie chcę trzymać tego tematu, który już wcześniej, bo przesłucham i może jutro, może dalej, kiedyś tutaj gdzieś w międzyczasie, pomiędzy 23 a 23 września.
się zakończy i rozpocznie się nowa nagonka <laughs> w innej treści. Ta treść może być też niezbyt swawolna i może ponieść nas fantazja, a fantazja jest podstawą jurysdykcji astrologii, która smaga i wymaga. Wymaga przede wszystkim umiejętności i uzależnień, które są od nas tak konkretne, jak konkretna jest po prostu miłość. Miłość jest faktem, czy się chce, czy się nie chce, a panna szczegółem. I w tym jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz. I z tym was zostawiam. <laughs> To jest klub programu. Do zobaczenia. Do następnych spowiedzi astroprzestrzeni. Pa!